Forum Ekspertów i Życie Regionów przy współudziale urzędów marszałkowskich i wojewódzkich przyznało gminie Rybno tytuł Wzorowej Gminy. Wyróżnienie odebrał wójt Tomasz Węgrzynowski.
Gmina Rybno znalazła się w gronie najlepszych gmin w Polsce. Dostałem wczoraj certyfikat potwierdzający właśnie to osiągnięcie. Certyfikat o nazwie Wzorowa Gmina jest nam przyznany na 3 lata i wielka radość dla nas wszystkich, że tak dobrze jesteśmy oceniani przez zewnętrzne instytucje. Podziękowania dla pracowników Urzędu Gminy, bez których nie byłyby możliwe te osiągnięcia. Podziękowania dla radnych Rady Gminy tej, jak i poprzedniej. Dzięki ich mądrym uchwałom mogliśmy szereg rzeczy zrealizować, które zaowocowały tym, że jesteśmy wzorową gminą. Aby taki certyfikat otrzymać, trzeba prowadzić zrównoważony rozwój gminy w wszystkich dziedzinach, za które odpowiada gmina, czyli przez obronę cywilną, przez opiekę zdrowotną, podstawową opiekę zdrowotną, szkolnictwo, jeżeli chodzi o usługi komunalne, czyli dostarczanie wody, jak i kanalizacji, czy też świadczenia społeczne. Wszystko, co nas otacza, jest związane z gminą i nasza gmina w sposób zrównoważony to wszystko rozwija. Między innymi dlatego dostaliśmy ten certyfikat Wzorowa Gmina, stawiający nas wśród gmin najlepszych w Polsce. No, powód do wielkiej dumy nas wszystkich.
Nagroda przeznaczona dla najlepszych samorządów w Polsce trafiła do gminy Rybno na 3 lata. Po tym czasie samorząd z pewnością będzie ubiegać się o jego ponowne przyznanie.